Cześć, tutaj Kuba, to jest 71. odcinek z WWE 13 Universe. Na początek spojrzymy na nasz kalendarz, więc okej, jesteśmy na Raw przed Survivor Series, później TLC, no i później będziemy się zbliżać do końca tej serii Royal Rumble, Elimination Chamber i WrestleMania 28. No ale cóż, pierwszą walką będzie walka kawów, czyli walka Big E Langston kontra Fandango. No więc okej, rozpoczynamy. Big E Langston kontra Fandango. Oczywiście dwie postacie w formie kawów. Jeszcze ich nie było normalnie w grze. I na myśl nasunęła mi, znaczy pomysł mi pewien wpadł do głowy. Taki, że po prostu dobra, wyjdzie WWE 2K14 i coś takiego jak z FIFA 12 było, że później dodatek wyszedł, UEFA Euro 2012. To żeby mogli zrobić coś takiego, oczywiście EA nie ma, nie przejęło licencji na gry WWE, ale 2K to ma, no więc mogliby też coś takiego, na wzór tylko podałem, zrobić taki mały dodatek NXT. Wcale bym się po prostu nie obraził, nie obraziłbym się, no bo jednak, kurczę, chciałbym pograć, załóżmy, Leo Krugerem, no kto tam taki Bo Dallas jest bardziej znany, Big E Langston, choć on raczej będzie w normalnej grze. Big E Langston w WWE zadebiutował w NXT, później jeszcze był mistrzem NXT, jeszcze w tym roku przed WrestleManią, na WrestleManii w okolicach WrestleMania, o mój Boże, ale świetne. Właściwie to był po prostu, to był, że tak powiem, co to mogła być za akcja? Nie, na pewno nie nazywa się tak, jak myślę, bo ona ma swoją nazwę, ale załóżmy, że po prostu Big E Langston czuje moc, więc okej, przechodząc. Dlaczego na przykład chciałbym zagrać z takimi gwiazdami jak Bo Dallas, Leo Kruger, no choćby już ci The Wyatt Family. Jednak NXT oglądam regularnie, nawet zastanawiałem się, czy backstage nie robić tam po NXT, jednak cały czas się zastanawiam na 100%, może coś tam wykombinuję, lecz no cóż, czy to był, czy, bo zrobiłem intro z WWE 13 do NXT, lecz ono nie świadczy o jakimś kolejnym moim show czy coś, ono po prostu świadczy, jest takie, bo jest takie Jackhammer, really, Jackhammera to my zobaczymy w dzisiejszym main evencie, bo tam jest Goldberg, a w tym momencie Big Langston Fallaway Slam.
No niestety Fandango trochę poczuł, że tak powiem, gwiazdki, a w tym momencie Big E! Ach, neckbreaker od Big E'ego Langstona. Także kontynuując, naprawdę, naprawdę, no i co? Po raz kolejny Jackhammer, naprawdę, kto mu ustawiał ten moveset? No dobra, dobra. A, Big E Langston kontra Goldberg, no, WrestleMania. Nie no, dobra, ale okej, kontynuując tamtą myśl, to naprawdę, uwierzcie mi, że chciałbym taki jakby dodatek, coś w formie dodatku do WWE 2K14, takie właśnie z NXT. Choćby za Microsoft Pointsy, żeby się to pobierało. No raczej w innej formie tego byśmy nie zobaczyli, ale naprawdę fajnie byłoby, jakby takie coś było. I Underhook, niemożliwe. No a w tym momencie Big E Langston szykuje się do ostatecznego finiszu. Panie i panowie, Langston palcem na publiczność, big ending. To jest koniec, this is over. One, two, three, niemożliwe. Big E Langston odnosi zwycięstwo. Big E wins by way of submission. Here is your winner, Big E Langston. No cóż, Langston wygrywa. Jakoś specjalnie, może kiedyś tam na pewno jeszcze nim zagram, jednak, no cóż, jakoś długo, długo nie zamierzam im grać. W sensie często. No ale okej. Także jeżeli chodzi o dodatek taki, to uwierzcie mi, chciałbym. Chciałbym zobaczyć dodatek do WWE 2K14, właśnie coś takiego, że na NXT, ta mała, mniejsza arena NXT, wtedy by mogli coś wykombinować, bo by tylko jedna arena była. No, ale naprawdę, naprawdę chciałbym. Uwierzcie mi, że nie tylko ja bym chciał jednak no coś zobaczyć z takich dodatków. Jeżeli chcielibyście napisać, jeżeli chcecie może dodatek taki NXT, to napiszcie w komentarzach. No ale okej, więc chciałbym zobaczyć dodatek do WWE 2K14 w formie NXT, rosteru i tak dalej. No i oczywiście wszystkich pasów, może jakiś, oprócz tego może jakiś jeszcze takie coś jak tryb wyprawy w FIFA 12, to teraz może jakiś, nie wiem, Road to Champion czy coś takiego. Fajnie by było zobaczyć taki dodatek w grze. No ale okej, kontynuując, właściwie przechodząc do następnego tematu, gram, jak widzicie, Tedem DiBiase'em, Juniorem, bo senior to no, nie równa się. No i popatrzcie na tą akcję, odbicie od lin, po raz kolejny minięcie i clothesline. Wow, uwielbiam tą akcję od Teda DiBiase'ego, ten jego Spinebuster też jest świetny, no ale po raz kolejny, kurczę, ale jestem najarany na tą akcję. No jedna z moich ulubionych akcji, jeżeli chodzi o takie, wiecie, kombinacje. Jak nie nawet ulubiona, ale naprawdę, zawsze lubiłem Teda DiBiase'ego oglądać, jak on to wykonywał. No ale okej. Wziąłem DiBiase'ego. Dlaczego? Bo chcę po prostu porozmawiać na jego temat w WWE. Jak sami wiemy, Ted DiBiase ogłosił, że opuszcza WWE. Maryse również opuściła WWE to nieco wcześniej. No i teraz, no czy wiecie, jego tam dziewczyna i tak dalej, ślub mieli i tak dalej, no ale okej. No ale wiemy, jaka jest po prostu, wiem to wszystko w WWE, oczywiście logika WWE, WWE, więc wiemy, jak to jest, no ale okej. I rola pod Teda DiBiase'ego, one, two, nic z tego. Więc okej. Dobra, Ted DiBiase jakichś większych tam nie miał sukcesów na swoim koncie typu Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej WWE albo pokonanie kogoś szczególnego Spinebuster Show Off. Ach, Ziggler szaleje po prostu na macie, gdy Ted DiBiase go obija. Więc dobra. No jeszcze wracając, to po prostu no akurat Ted DiBiase był mistrzem tam tag teamowym. Jakoś tylko był tym mistrzem, nie miał nigdy pasa, poczekajcie, interkontynentalnego. O ile się nie mylę, ani nie miał interkontynentalnego, ani nie miał raczej pasa Stanów Zjednoczonych, ani żadnego innego oprócz tag teamowego. No chyba że jak coś, to mnie poprawcie w komentarzach, ale z tego, co pamiętam, to ani jednego, ani drugiego pasa nie posiadał. Tak samo pas wagi ciężkiej, ani pasa WWE również nie posiadał. Miał jedną walkę na WrestleMania. Miał jedną walkę na WrestleMania. Była to walka Ted DiBiase kontra Cody Rhodes kontra Randy Orton. Z początku był to handicap match, jednak ta walka i tak była wow, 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 wow! Cóż za Spinebuster! Sunset Flip Spinebuster, że tak powiem. I DDT, które ogłuszyło Zigglera. Wow, ale niesamowita kontra. Więc tak, no na WrestleMania 26 była ta walka Ted DiBiase kontra właśnie Ted DiBiase kontra Cody Rhodes kontra Orton. Po prostu Orton kontra Legacy z początku była ta walka, czyli po prostu całe Legacy mierzyło się w jednym, jak McMahon to ogłosił. No ale później doszło do rozłamu.
W walce, jednak no tam chciał przypiąć Cody Rhodes, Ted DiBiase mu przeszkodził, czy na odwrót, no i nie przypiął go niestety. No i tam po prostu już zaczęli się bić, Cross Rhodes, Dream Street i tak dalej było, i Swinging Neckbreaker oczywiście w tej walce. No i oprócz tego jeszcze, co bym chciał powiedzieć na temat tej walki, nic szczególnego, szczerze mówiąc. No nic szczególnego, no bo dobra, wygrał tę walkę Orton. Po tym, jak tam Ted DiBiase i Cody Rhodes się pokłócili, jeden chciał przypiąć drugiego, drugiemu się to nie spodobało, trzeci na tym skorzystał. Tak i tak to było, ty się bij, a ja polecę po kij, no i <laughs> dokładnie tak to było. No i ogólnie walka zakończyła się tak, że punt kick był dla Cody'ego Rhodesa, RKO dla DiBiase'ego po nieudanej próbie Dream Streetu. No i wow! Wow, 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 wow. Poczekajcie chwilę. No i dokończając jeszcze, to popatrzcie na to, poczekajcie. Dokończę ten temat zaraz. Odbić od lin i wow, ale dropkick niczym Daniel Bryan, a w tym momencie, panie i panowie, Ted DiBiase, DiBiase Dream Street, this is over. One, two, three, dziękujemy. Ted DiBiase odnosi zwycięstwo w tym pojedynku. I show off Dolph Ziggler został pokonany. Here is your winner, Ted DiBiase. Ta muzyka zawsze lubiłem ją. Także no walka zakończyła się, że punt kick dla Cody'ego Rhodesa, później RKO dla DiBiase'ego, 1, 2, 3 i Randy Orton przeszedł pełen face turn na tej WrestleMania, teraz na SummerSlam pełen heel turn. Ach, no ale okej. Także no nic takiego szczególnego w tej walce już nie było. Poza tym no była dobra, kilka akcji naprawdę fajnie wyszło, jak to RKO, punt kick też. No i tak później nie mieliśmy feudu Ortona z... Znaczy nie Ortona, tylko po prostu Orton później wyruszył w drogę po pas wagi ciężkiej do Swaggera. Y2J został przy Edge'u, Edge przy Y2J'u. No ale ogólnie no to jednak mogłem dać special referee match tutaj, powtórka niczym z WrestleMania 20, ale i tak nazwa tego odcinka to Fandango. Choć przegrał, <clears throat> odwrócimy historię. Teraz wygra Lesnar i ta walka nie będzie taka, że przez 10 minut w cudzysłowiu i w przenośni, czyli w metaforze, o ile dobrze to odmieniam, powiedziałem to, no w tym momencie Brock Lesnar! Niemożliwe, prawdziwy zwycięzca, mogę go tak nazwać, bo w main evencie SummerSlam z CM Punkiem się mierzył u nas i naprawdę tak, ale nie w main evencie, więc nie. No ale okej, więc dobra. Także o Tedzie DiBiase później DiBiase nie miał żadnego feudu z Codym Rhodesem na Night of Champions 2 lata, nie, rok później, półtorej roku później na Night of Champions mierzyli się, miał być powrót Legacy, Cody Rhodes tam zamaskowany rozdawał te papierowe ze swoją ochroną, te papierowe maski publiczności i w jednej z nich ktoś go tam zaatakował, okazało się, że to był Ted DiBiase, face turn DiBiase'ego. No i co mogę o tym jeszcze powiedzieć? Po feudzie z Bryanem na Survivor Series. No ogólnie no to no Kimura Lock w tym momencie zapięta. Panie i panowie, Kimura Lock. No ale okej, więc o feudzie wiele powiedzieć nie mogę. No bo później tam na Night of Champions wygrał nikt inny jak Cody Rhodes. Byłem za DiBiase i F5 na stół komentatorski. Wtedy byłem za DiBiasim. <coughs> Przepraszam bardzo, coś mnie przewietrzyło trochę, więc okej. No i overhead belly to belly. Ale nie martwcie się, jutro będzie SmackDown, odcinki również. <laughs> No i okej, ogólnie. To jeszcze o feudzie DiBiase'ego i jednak z Codym Rhodesem. No, zakończyło się tym, że Cody Rhodes wygrał na Night of Champions, obronił pas interkontynentalny. Ha, no i co? Galę później zamienił go na ten prestiżowy, oryginalny, ten co teraz ma, stracił go na rzecz Big Show'a na Extreme Rules, później na WrestleMania, później na Extreme Rules przez głupi, no przez taką jakby, no przez trochę taki dziwny sposób, czyli przez sposób jednak mniej znany, no wygrał, no czyli dropkick, no i wtedy Paweł Borkowski zaspoilerował to już tak wcześniej, że wystarczy dropkick i Big Show złamie nogą stół, tak powiedział, czy jakoś podobnie. No a wszyscy już wiedzieli o to, że tak będzie, no ale okej. I tak odwlecznie. Zawsze mnie zastanawiało, czy komentatorzy na Extreme Sports Channel. Yo! Spear od Goldberga! Komentują to na żywo, że pierwszy raz to widzą, czy jednak najpierw materiał, później wiedzą, co się stanie. No nie wiem. No nie wiem. No ale okej. Więc ten feud się tam później zakończył. No i później ten Ten pas interkontynentalny trafił na Extreme Rules do Rhodesa, po raz później zaś trafił do Christiana, później do Miza, Kofiego Kingstona, później do Barretta, do Kofiego, nie, przepraszam, od Barretta do Curtisa Axela. Jeszcze do Miza, do Barretta i Curtisa Axela. Jackhammer, próba Jackhammeru nieudana, Lesnar w tym momencie i F5, powtórka z WrestleMania 20. No nie, chciałem powiedzieć coś jeszcze, ale nie, z 20. Ta walka była na WrestleMania 20, ale chyba ci, którzy nie znają dobrze movesetu Brocka Lesnara, i ja go trochę tam znam, no to i z gry to znam moveset Lesnara jednak, no i to wiedzą, co chcę zrobić, to wiedzą, co chcę zrobić. Ta akcja była w DLC, w paczce ruchów, w DLC i chcę założyć po prostu Brocklock. To jest taka akcja, która charakteryzuje Brocka Lesnara, no właśnie to. Już była ta akcja nawet na SmackDown, bo nagrałem trochę, no, nie tyle odcinków, co po prostu coś tam nagrywałem na zapas na SmackDown. No i jednak natknąłem się na tą akcję przypadkowo i overhead belly to belly suplex. Więc dobra, obijemy sobie mu te nogi i wygramy poprzez Brocklock. Bo chcę zobaczyć, jak Goldberg klepie poprzez Brocklock. Goldberg klepie! Niemożliwe, a jednak prawdziwe. Dobra. Obijemy mu do czerwonego, do critical, jak to w Attitude Erze było i w ogóle jak jest w tej grze. Do krytycznego stanu mu te nogi jednak obijemy. No w tym momencie może Kimura! Akcja rodem z UFC, że tak powiem. Dobra, w tym momencie niech będzie te F5, te naprawdę epickie F5. Wow. Dobra. Nogi jeszcze trochę, obijemy mu i możemy później jechać. Dobra. Myślę, że mogę to powiedzieć. Panie i panowie, Lesnar F5. Dlaczego zrobiłem te drugie F5? Poczekajcie, trochę sobie pospamuję tauntami, żebym miał tego finishera, jednak jeszcze chcę jedno F5 zrobić, takie te, co wykonałem na stół komentatorski. Poczekajcie, dokładnie już teraz się nie pomylę. O, te takie szybkie! F5! Wow! Brock Lesnar is here. The Beast. Dobra, w tym momencie Overhead belly to belly suplex. Niebywałe. I będzie backbreaker. Nie będzie. Bill Goldberg kontruje. Bill Goldberg kontruje ostatnio na stadionie jakiemuś biedaczkowi. Chyba to było w Miami, na MetLife, na Sun Life Stadium, o ile się nie mylę. Sprzedał Speara jakiemuś tam z obsługi. To było po prostu świetne. A w tym momencie Brock Lock. Brock Lock Locked In. Goldberg szuka możliwości wyjścia, jednak rewanż z WrestleMania 20 z Madison Square Garden z Nowego Jorku uważam za udany i jednocześnie zakończony na zawsze. Brock Lesnar forever. Here is your winner, The Beast, Brock Lesnar! No i co? Lesnar odnosi zwycięstwo, no tak paluszkiem pokazuje, kto tu tak naprawdę rządzi. No a ja się z wami żegnam. Dzisiaj mamy poniedziałek, jutro Universe nie będzie. Z powodu, że jutro będzie SmackDown, więc jak dzisiaj jest niedziela, jutro będzie poniedziałek, jutro pojawi się SmackDown. Pojutrze będzie Universe, ostatnie SmackDown, no znaczy ostatni odcinek przed Survivor Series, a ja się z wami żegnam, pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia, piszcie w komentarzach, czy odcinek wam się podobał, no i to tyle, cześć!